Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejne opony, koła, felgi. Tutaj klient dostarczył nam nowe. Bardzo fajny, ciekawy kształt. Coś takiego. Teraz będziemy je montować, na nie będziemy oponki, wentylki i wyważać. I tak, tutaj mamy celowo ułożone opony przy kartonikach. Tutaj są węższe felgi i opony. Tutaj mamy szersze felgi i szersze opony. Tak samo trzeba być dosyć mocno skoncentrowanym, żeby maszynę ustawić. Tutaj w B M W bardzo często jest też taka sytuacja. Maszynę ustawić najpierw do węższych felg, później do szerszych lub na odwrót, najpierw do szerszych, później do węższych, to już jest obojętne. Pa-, pamiętać o dobrej, o dobrym usytuowaniu opony inside, outside. No i co? No i przede wszystkim uważać, bo tutaj są felgi z polerowanym rantem. Urządzenie musi być czyste, nie może tam być żadnego piachu, kamyczków i tak dalej. Nie należy się spieszyć przy tym, także spokojnie robić. Wiadomo, ktoś może tego nie chcieć zakładać. No, prościej wziąć za ten czas, złożyć dwa komplety stalówek, pewnie i finansowo i, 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 i odpowiedzialność mniejsza, natomiast no, ktoś to musi robić i trzeba też takie tematy brać. Zresztą no, doświadczenie jest, więc musimy go wykorzystywać. Jeżeli nie będziemy brać nowych tematów, czy z oponami, czy z mechanicznymi rzeczami, nie będziemy zdobywać własnej wiedzy, nie będziemy wychodzić ze strefy komfortu, nie będziemy się rozwijać. Także y, trzeba takie brać rzeczy, wiadomo, też musimy się czuć na siłach, no ale jeżeli otworzymy co dopiero wulkanizację, mamy małe doświadczenie, na początek odpuściłbym y, taki temat. Jeżeli czujecie się, że już dosyć dużo umiecie, kontrolujecie maszynę, kontrolujecie swoje umiejętności, jak najbardziej brać i działać. Tutaj już mamy jedną oponę na feldze założoną. Zawsze po takim założeniu warto wytrzeć tutaj z nadmiaru tej pasty montażowej. Oponę też, żeby później nie było, jeżeli założy, założymy klientowi taką oponę, to później ten nadmiar pasty pod wpływem temperatury może się wylewać po prostu na oponę i to kiepsko będzie wyglądało. Dlatego ile możemy, to nadmiar tej pasty i z felgi, i tutaj z opony szmatką wycieramy. Także zanim ją napompujemy, bierzemy tutaj I wycieramy naokoło z nadmiaru, e, z nadmiaru pasty. Wiadomo, tam gdzie ma być pasta do uszczelnienia musi zostać, natomiast e, nadmiar tej pasty, nadmiar tej pasty usuwamy. Dobra, ja biorę się za montaż kolejnych felg. Jeszcze zobaczymy, jak będą się wyważać. Opony mamy zamontowane na felgi. Yy, Wyglądają bardzo fajnie. Te koła idą do auta bodajże, nie wiem, czy z sześćdziesiątego ósmego czy siedemdziesiątego ósmego, mniejsza z tym, do jakiegoś Mustanga zabytkowego. Myślę, że po montażu będą robiły wrażenie wizualne. Jakie moje tutaj spostrzeżenia przy montażu tych opon? Trzeba bardzo uważać, spokojnie, powoli, delikatnie obchodzić się, przede wszystkim czysto, żeby nic nie ubrudzić, nic nie porysować. Także przy montażu takich opon na takiego typu felgi naprawdę trzeba to wszystko spokojnie robić. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.